Klasycznego hat-tricka mogli zaliczyć w ten weekend kolarze, którzy przyjechali na kolejne zawody rangi Pucharu Polski na Opolszczyznę. W piątek w Gościęcinie rozegrano wyścig M T B na krótkim torze, wczoraj zawody cross country, a dzisiaj kolarski maraton. Sobotnim zmaganiom w Głuchołazach przyglądał się Jakub Trzaska.
Podobnie jak w latach ubiegłych do Głuchołaz zjechała sama śmietanka polskiego kolarstwa górskiego w różnych kategoriach wiekowych. Na starcie stanęli więc tegoroczni medaliści Mistrzostw Polski. Dodatkowo pojawiły się również mocne reprezentacje spoza naszego kraju.
Czesi, Niemcy, Litwini, Włosi i yy, jako ciekawostka yy, pani z Nowej Zelandii. Zawodniczka, yy, która startuje w zawodach U C I, to nie jest przypadkowa osoba.
Tegoroczna trasa została nieco zmodyfikowana względem poprzednich edycji. Dzięki temu znów była ciekawa, nawet dla tych, którzy w Głuchołazach pojawili się po raz kolejny.
Fajnie, że, że pojawiają się nowe elementy, jak chociażby ten zjazd, o którym pan wspominał. I faktycznie no jest to ciekawy element, ale właśnie w tą stronę zmierzają wszelkie trasy puchar, Pucharów Świata i wszystkich większych wyścigów na świecie.
Nie była jakoś bardzo techniczna, ale za to była bardzo mocna fizycznie i długie podjazdy no, wyczerpywały.
A to już wjeżdżająca na metę najlepsza juniorka Natalia Grzegorzewska z klubu Mitutoyo A Z S Wratislavia Wrocław. Spełniły się więc prognozy ekspertów. Natalia to przecież brązowa medalistka prestiżowych zawodów U C I Junior Series rozgrywanych podczas Pucharu Świata.
Dzisiaj łatwo i przyjemnie, taktyczna jazda dzisiaj była, e, która się na pewno przydaje później na tych ważniejszych e, wyścigach typu Mistrzostwa Świata. Zrobiło się flow, więc było bardzo fajnie.
Bez niespodzianek przebiegła także rywalizacja w elicie kobiet i mężczyzn. Te pierwsze zmagania zwyciężyła Klaudia Czabok tuż przed Zuzanną Krzyształą. Natomiast wśród panów triumfował Krzysztof Łukasik. Był on najlepszym z czwórki przedstawicieli J B G dwa Cryospace.
Jestem bardzo zadowolona ze swojej jazdy. Odjechałam na początku i później właściwie utrzymywałam przewagę, kontrolowałam. Wydaje mi się, że druga zawodniczka nawet ciut się zbliżyła, ale przewaga była bezpieczna, więc jestem zadowolona, mogłam się bawić.
W sumie w trzydniowej rywalizacji udział wzięło blisko pół tysiąca kolarzy. Nasza redakcja objęła wydarzenie patronatem medialnym.